Możemy dziś do siebie dzwonić w każdym miejscu i o każdej porze dnia czy nocy. Możemy wysyłać es em esy komuś, kto jest na innym kontynencie i otrzymać ich odpowiedź nieomalże natychmiast. Mamy setki znajomych lub obserwatorów w mediach społecznościowych i możemy łatwo się dowiedzieć, co nasz kolega z liceum jadł wczoraj na kolację. A jednak wydaje się, że jesteśmy bardziej samotni niż kiedykolwiek wcześniej. Wiemy też, że samotność jest wszechobecnym i cichym zabójcą. Badanie z dwa tysiące dziesiątego roku ujawniło, że samotność prowadzi do takich samych uszkodzeń fizycznych w naszym ciele, jak palenie piętnastu papierosów dziennie oraz że samotność jest bardziej odpowiedzialna za przedwczesną śmierć niż skutki zanieczyszczenia powietrza lub brak aktywności fizycznej. Możemy również założyć, że samotność jest podobnie niebezpieczna dla naszego życia duchowego. Poczucie wyobcowania, zapomnienia lub opuszczenia przez własny Kościół lub wspólnotę wiary może zabić duszę. Jezus wiedział, jak trudno jest iść samemu drogą wiary. Nie mieć nikogo, kto mógłby dzielić duchowe bitwy, klęski i zwycięstwa. Dlatego Pan Jezus powoływał swoich uczniów po dwóch, a później wysyłał ich również po dwóch. W dzisiejszej Ewangelii widzimy, jak Jezus powołuje dwie grupy braci. Najpierw Andrzeja i Szymona, a następnie Jakuba i Jana. Autor kończy obie sceny krótkim refrenem. Zostawili oni swoje sieci, łodzie, ojca i poszli za nim.
Podejrzewam, że to podążanie za Jezusem było znacznie łatwiejsze dzięki temu, że to oni poszli. Dlatego, że Andrzej miał Szymona, a Jakub miał Jana jako towarzysza. I wyobrażam sobie, jak mówili wtedy jeden do drugiego. W porządku, pójdę, jeśli ty pójdziesz, ale sam nie idę. Pójście za Jezusem nie jest czymś, co można lub powinno się robić w pojedynkę. Wiara pierwszych uczniów była pielęgnowana, testowana i przynosiła owoce we wspólnocie skupionej wokół Jezusa. Nie była to osobista relacja z Chrystusem, ale przeżycie wspólnotowe, wspólnotowa przygoda pełna wzlotów i upadków. Wielu z nas doświadcza dzisiaj prawdziwej i głębokiej samotności, ponieważ próbujemy robić to sami. Nawet idąc za Jezusem, próbujemy podążać indywidualnie. I ten hiperindywidualizm nas wyczerpuje. On nas powoli zabija, zarówno fizycznie, jak i duchowo. To dlatego właśnie potrzebujemy Kościoła, nie jako budynku czy nawet instytucji, ale potrzebujemy Kościoła jako wspólnoty, która stara się wspólnie naśladować i iść za Jezusem. Potrzebujemy przyjaciół, potrzebujemy współparafian, potrzebujemy sióstr i braci zakonnych. Potrzebujemy siebie nawzajem, aby iść za Jezusem, ponieważ nigdy nie jesteśmy powołani w pojedynkę. Amen.